Cześć! W dniu dzisiejszym pokażę Wam, jak w prosty i szybki sposób stworzyć użytkownika w środowisku Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć. Aby to zrobić, będzie Wam potrzebna przeglądarka internetowa oraz dostęp do Waszego środowiska na zasadach administratora globalnego. Przejdźmy teraz do mojego pulpitu. Zobaczcie, mam włączoną przeglądarkę internetową oraz jestem zalogowanym administratorem globalnym do mojego środowiska Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć. Przechodzę do zakładki Administracja. Następnie w administracji kieruję się na lewy panel, gdzie znajdują się nasi użytkownicy. Rozwijamy ten panel i wybieramy opcję Aktywni użytkownicy. Następnie z, z tego obszaru środowiska roboczego wybieramy przycisk Dodaj użytkownika. Pozostaje nam wypełnić formatkę. Niech to będzie Adam Nowak. Wypełniamy również nazwę wyświetlaną. Będzie to nazwa, która będzie się wyświetlała przy użytkowniku oraz będzie to nazwa wyświetlana w momencie, kiedy użytkownik wyśle jakiegoś maila. Wybieramy nazwę użytkownika i decydujemy o tym, czy system ma utworzyć za nas automatycznie hasło i czy wymagamy od takiego nowego użytkownika zmiany hasła, podczas gdy loguje się pierwszy raz. Ja jeszcze dodatkowo zaznaczę opcję, że po ukończeniu e, tworzenia takiego użytkownika będę chciał wysłać wiadomość e-mail wprost do tego użytkownika właśnie z danymi do logowania. Klikamy przycisk dalej. W następnym kroku musimy wybrać licencję, jaką chcemy przypisać do użytkownika. Będziecie tutaj mieli wyszczególnione wszystkie licencje, które aktualnie użytkujecie w swojej organizacji. Będziecie również mieli informację, ile jest dostępnych licencji danego typu. Ja tutaj akurat na potrzeby tej prezentacji wykorzystam licencję Office trzysta sześćdziesiąt pięć E trzy. Klikamy przycisk dalej. W kolejnym kroku możemy też nowo utworzonego użytkownika wyposażyć w dodatkowe uprawnienia. Jeśli chcecie to zrobić, to zaznaczacie dostęp do centrum administracyjnego i wybieracie, do którego centrum administracyjnego użytkownik ma mieć dostęp. Pamiętajcie, że administrator globalny jest to użytkownik z najwyższym poziomem uprawnień. Ja na potrzeby tej prezentacji utworzę zwykłego użytkownika. Klikamy dalej. Mamy tutaj małe podsumowanie i klikamy zakończ dodawanie.
W ten oto krótki sposób pokazałem Wam, jak szybko, sprawnie utworzyć nowego użytkownika w środowisku Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć. Po więcej ciekawych filmików, tutoriali, manuali zapraszam na nasz kanał na YouTubie, do mediów społecznościowych. Szczegóły znajdziecie w komentarzu do tego filmiku. Dzięki!